No przede wszystkim <clears throat> odpowiadali tutaj wymogom sportowym, tak, bo to jest najważniejsze, tym czym się kierowaliśmy. Też cechy charakterologiczne. W przypadku Damiana zarówno jednego, jak i drugiego dodatkowym takim atutem jest też to, że są obaj z Głogowa. Przede wszystkim cieszymy się też, że zaakceptowali tutaj nasze warunki. Przedstawiliśmy jasno, czego od nich oczekujemy. Jestem przekonany, że tutaj zwiększą rywalizację. Myślę, że no, główny powód to sportowy i ambicja tych zawodników, a także styl, który preferuje drużyna, i mam nadzieję, że jak najszybciej wdrożymy ich w nasz system i będzie to dobrze funkcjonowało.
A parę zdań na temat przygotowań do sezonu, tych takich ostatnich już właściwie.
No myślę, że ten okres był o tyle lepszy od poprzedniego, że mieliśmy tydzień dłużej, że zawodnicy wrócili bardziej zregenerowani. Mogliśmy sobie spokojnie popracować. Zakończyliśmy w zasadzie ten okres dwóch treningów dziennie. Od teraz będziemy gdzieś tam troszeczkę więcej szukać szybkości, dynamiki. Może jeszcze dzisiaj jakieś te obciążenia były troszeczkę większe. Na pewno jeszcze nie jesteśmy gdzieś tam w optymalnej formie fizycznej, czy szybkościowo, czy dynamicznie. To będziemy, najważniejsze będzie to dobrze wejść w sezon i z Termalicą zagrać. No, teraz mamy mecz pucharowy, ale to mówię, chcemy jechać, wygrać, ale tutaj nic, jeśli chodzi o treningi, to jeszcze nie jest najważniejszy okres, żeby ta forma była już tą sobotę, bo też nie chcę, żeby za szybko przyszła, bo sezon jest bardzo długi, dochodzą kolejki z rundy wiosennej, więc musimy być przygotowani na cały sezon. Jedynym minusem jest to, że tam po raz pierwszy troszeczkę się przyplątało drobnych urazów. Nie mówię tu o Damianie, bo tutaj sytuacja była jasna już wcześniej i czekam, aż Damian się wyleczy. Mam nadzieję, że za tydzień będą optymistyczne wieści od lekarzy. Natomiast skręcił staw skokowy Adam Samiec, w zasadzie dopiero w tym tygodniu wraca do zajęć. Mam nadzieję, że pod koniec tygodnia już z drużyną. Jest Łukasz Kuczer, jest Patryk Obiała, także oni tam się z urazami borykają. Mam nadzieję, że już końcówka tej przerwy jest. No, resztę to, co sobie założyliśmy, zrealizowaliśmy, więc liczę, że będziemy dobrze przygotowani do sezonu.
Jeszcze
Jeszcze wejdę w słowo, zapomniałem, Mateusz Hałambiec nie jest nowym zawodnikiem, ale jest nowym kapitanem, tak jeszcze na początek dodam.
zanim tylko pytanko, mogę poprosić, żeby kartkę zabrać z dyktafonu? Dziękuję.
Proszę bardzo.
Chciałem jeszcze tylko zapytać o współpracę z nowym asystentem, bo czytaliśmy co prawda wywiad już na stronie klubowej, którego udzielił nowy asystent, a jak pan oceni współpracę po tych kilku tygodniach?
Tak za plecami wolałbym powiedzieć. Nie? Myślę, że tutaj nie ma jakichś niespodzianek.
Znamy się długo, Adrian wiedział, jakie są oczekiwania wobec jego osoby. Plusem jest to, że jest w Głogowie 24 godziny, ja też w tej chwili, także ta praca z klubu jest też przenoszona do domu. Naprawdę tej pracy nie brakuje, jego zaangażowanie jest duże. Myślę, że mam nadzieję, że piłkarze też są zadowoleni z tej współpracy, bo pomaga też w treningach, w analizach. Myślę, że to jest na odpowiednim poziomie zaangażowany człowiek i no, nie mogę mówić dużo, natomiast no i tak wszystko zweryfikują wyniki, z tego i ja, i Adrian będziemy rozliczeni, natomiast oby tak dalej.
Dobra, dziękuję.
Może któryś z nowych piłkarzy, jakby mógł powiedzieć o ciebie, jak wrażenia z pobytu w nowym klubie, jak wygląda atmosfera na dzień dzisiejszy w szatni przed rozpoczęciem sezonu? Któryś
Nie mógł któryś, bo nikt się nie zdecyduje wywołać.
wywołać, tak? Czy tablicę?
A możemy zacząć od asystenta i od to pytanie?
Okej, niech będzie.
Dzień dobry jeszcze raz, witam wszystkich <clears throat> serdecznie. Przechodząc do pytania, muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Oczywiście spodziewałem się, że poziom organizacji klubu i atmosfera wokół klubu i wokół szatni jest bardzo dobra i to tylko moje przyjście tutaj to potwierdziło, że tak rzeczywiście jest. Pracy mamy dużo, ale czuję się tu bardzo dobrze. Warunki do pracy mamy na bardzo wysokim poziomie. Na bardzo wysokim poziomie zarówno począwszy od obiektów, jakimi dysponujemy. Tak jak już trener Mamrot powiedział, czas, którym my dysponujemy, będąc tutaj 24 godziny na dobę, możemy skupić się tylko i wyłącznie na pracy, na tym, żeby zespół grał coraz lepiej i żeby tą jakość poprzez odpowiedni trening podnosić. No dlatego bardzo pozytywnie, tak. Szatnia, tu trzeba byłoby się spytać zawodników, jak mnie odbiera. Ja uważam, że mam do czynienia z szatnią naprawdę profesjonalistów i pracuje mi się z nimi bardzo dobrze. Nie mam zastrzeżeń, nie mamy zastrzeżeń z trenerem do ich podejścia do treningu i ich zaangażowania. Umiejętności tych zawodników są też uważam wysokie i tylko poprzez trening i naszą tam rzetelną pracę musimy poprawiać cały czas jakość tego zespołu, żeby w lidze punktować i spokojnie utrzymać się w pierwszej lidze.
Tak tylko słuchając twoich wypowiedzi, mówiąc Chrobry, od razu mówisz my, czyli bardzo szybko się tutaj zaadaptowałeś.
No tak, jakby to powiedzieć, szukałem największych atutów tego miejsca i muszę powiedzieć, że widzę jedno porównanie, jeśli chodzi o Chrobry Głogów i Rozwój Katowice, czyli klub, w którym wcześniej pracowałem. Nie chcę tutaj mówić o wadach i zaletach, bo to nie o to chodzi, żeby porównywać te dwa kluby.
Ale jedną zaletą zarówno Chrobrego, jak i Rozwoju jest to, że pracują tutaj ludzie w klubie związani z regionem bardzo mocno. Zarówno w Chrobrym pracują ludzie, którzy są oddani przez wieloletnią pracę związani z klubem i z miastem, tym barwą i w Rozwoju jest bardzo podobnie. Dlatego ta taka rodzinna atmosfera i zaangażowanie tych ludzi powoduje, że człowiek, mimo to, że z zewnątrz, z innego otoczenia, bardzo łatwo nawiązuje z ludźmi dobry kontakt i myślę, że wszyscy idziemy w jednym kierunku, patrzymy w jedną stronę i opiera się to na naprawdę ciężkiej pracy i dlatego tak swobodnie już operuję słowem my, bo czuję się już po prostu, że jestem członkiem klubu i z tego też miejsca chciałem podziękować wszystkim ludziom, na czele tutaj z dyrektorem, którzy mi zaufali i pozwolili mi tu pracować. Jestem za to bardzo wdzięczny i tylko teraz ciężką pracą udowodnić, że na to po prostu zasługuję.
Ja uchylę rąbka tajemnicy. <laughs> Adrian oprócz tego, że myślę, że jest profesjonalistą i mega zaangażowany w swoją pracę, to zwrócił uwagę jeszcze na jedną rzecz, że głogowianki w porównaniu do dziewczyn z Górnego Śląska w jego odczuciu są bardzo ładne. No, ja i trener ze względu na to, że już dokonaliśmy wyboru na całe życie, możemy tylko wizualnie oceniać. Mam nadzieję, że Adrian w niedługim czasie może pozna tu swoją partnerkę życiową i zwiąże się z Głogowem na dłużej.
Proszę robić zdjęcia do swojego portalu. <laughs>
Jeśli mogę do tych słów się ustosunkować, to chcę tylko powiedzieć, że mogę tutaj dyrektorowi obiecać, że jeśli spokojnie utrzymamy się na zapleczu Ekstraklasy, to dopiero zacznę się rozglądać <laughs> za kobietami. Na razie skupiam się na pracy.
Super. Możemy do Damiana pytanie?
Tak się chwilę właśnie chciał.
Właśnie tak też widzę, że szukacie do kogo.
Nie.
A jakie pytanie? Brzmi?
Pytanie brzmi, dlaczego Głogów po tych wojażach gdzieś po Polsce?
Dlaczego Głogów?
Mhm.
No była najlepsza oferta konkretna i się na nią zdecydowałem. Nie czekałem długo. A patrząc na to, jak to się wszystko rozwinęło, no to myślę, że dobrze wybrałem.
Jakieś osobiste cele też na ten sezon?
Osobiste cele: zająć jak najwyższe miejsce. Nie mówić o utrzymaniu, jak to niektórzy mówią, bo to jest złe słowo. Grać o 3 punkty co mecz i być optymistą.
Do Damiana?
Moment, moment, proszę. Dzięki. Jak z twojej perspektywy to wyglądało?
No, chyba negocjacje były jedne z najkrótszych tutaj chyba w historii klubu. Znamy się od dawna i także rozmawiałem z trenerem już od jakiegoś czasu, także z dyrektorem. Z tego miejsca oczywiście chciałbym podziękować władzom klubu i trenerowi za to, że dostałem szansę, będąc nie w pełni sił. Widać, że to zaufanie jest duże w stosunku do mojej osoby, no i ja bym chciał odpłacić się jak najlepszą grą. A jeżeli chodzi o jakieś tam osobiste cele, no to jest po prostu udowodnienie sobie i wszystkim tym osobom, że nie popełniły błędu i że mogę dużo dać tej drużynie jeszcze.
Mhm. Masz już spore doświadczenie na tym poziomie rozgrywkowym, no nie tylko na tym, koledzy młodsi, trochę mniej doświadczeni już podpytywali, jakiś porad udzielałeś?
Nie, no <laughs> jeżeli przyjdą po jakąkolwiek radę, to na pewno na tyle, ile jestem w stanie im pomóc, to im pomogę, ale od tego są trenerzy, od tego jest cały sztab i też bardziej doświadczeni zawodnicy, żeby pomagać tym młodym i no, na pewno widać to po tym, jaka jest atmosfera, że ci starsi zawodnicy bardziej doświadczeni próbują pomagać tym młodszym jakoś wejść nie dość, że do zespołu, to jeszcze w tą seniorską piłkę, bo dla tych chłopców jest to jeszcze duży przeskok.
Do dyrektora, jeśli by można było. Właśnie, jakie są cele stawiane drużynie przed
Ja zanim odpowiem na pytanie o cele, to ja tylko powiem w ten sposób.
występem?
Kuba Wolny, czyli poprzedni asystent w klubie, myślę, że pełni, to trener potwierdzi, bardzo ważną rolę, czyli treningi indywidualne z młodzieżą, ale także z zawodnikami pierwszego zespołu, czyli ten sztab się powiększył, a także pan Michał Kumor, który w tym roku zajmował się treningiem motorycznym w grupach młodzieżowych, także dołączył do sztabu pierwszego zespołu. Zresztą myślę, że ostatni czas już też był przy tym pierwszym zespole, także ten sztab liczy kilka osób więcej. Myślę, że na tym polega też profesjonalizm pierwszej ligi i tak musi być. Jeśli chodzi o cele, cel został wspólnie ustalony. My zdajemy sobie sprawę, jakie wyzwania nas czekają. Zdajemy sobie sprawę, że pierwsza liga i drużyny, które są w pierwszej lidze, to nie tylko często lepsze budżety. To może na papierze, chociaż ja zawsze jestem zwolennikiem tego, żeby zawodnicy udowadniali swoją przydatność na boisku, a nie na papierze. Często lepsze papierowe kadry. Natomiast wspólnie tutaj z trenerem ustaliliśmy, że walczymy o miejsce w pierwszej dwunastce. I taki jest cel, czyli nie użyję tego słowa, o którym mówił Damian. Gramy o miejsce w pierwszej dwunastce.
Jeżeli mogę tylko coś dodać tutaj do tego pierwszego pytania na temat, dlaczego ci zawodnicy. Przede wszystkim też braliśmy pod uwagę dwie rzeczy, na przykład styl gry naszej drużyny. Nie chcieliśmy go zmieniać. Ja wiem, że zaraz w zasadzie nie pojawiło się to pytanie, ale ono jest najczęściej zadawane przez kibiców, jak gdzieś spotykam na mieście. Dlaczego nie napastnika typowego, tak? My tak gramy, nie będziemy od tego uciekać, nie chcę się mądrować, bo reprezentacja Niemiec zdobyła Mistrzostwo Świata bez klasycznego napastnika, powiedzmy trochę Klose później grał. My graliśmy już tak wcześniej, szukaliśmy zawodników, którzy pasują do naszego systemu gry, czyli szybkich skrzydłowych, którzy mogą zagrać również na tej dziewiątce i taką osobą jest i Damian, i tutaj Dominik. W przypadku Damiana Adasia to jest kolejna rzecz, to jest to, że Damian może na kilku pozycjach zagrać. Oczywiście z Damianem rozmawiałem, bo wiem, że piłkarze nie lubią kiedyś, kiedy nie grają na jednej pozycji, ale myślę, że Damian to zrozumiał, że to jest po prostu potrzeba drużyny i wiadomo, że jak będzie w bardzo wysokiej formie i będzie grał na jednej pozycji, no to tam będzie grał, ale jeżeli będzie taka potrzeba, że będzie musiał kogoś zastąpić na innej, no to też to jest bardzo ważne i tutaj też tym kierowaliśmy się, żeby ci chłopcy potrafili grać nie tylko na jednej pozycji. Staramy się grać tak, żeby ta funkcjonalność w tej drużynie była duża, powiedzmy jeszcze po tych grach sparingowych nie do końca to wygląda tak jak trzeba, bo nic nie ma od razu, ale powoli to będzie szło do przodu. Kwestia tutaj pozostałych to jest też do rywalizacji, także zwiększyliśmy rywalizację na lewej obronie przede wszystkim, bo Kuba Kiełb przyszedł, też fajnie chłopak w ofensywie potrafiący grać lewą nogą, brakowało nam takiego zawodnika. Mateusz Szałek i tutaj Rafał, mieliśmy kłopot, powiedzmy kłopot i szczęście w drugiej lidze, że ta dwójka naszych żołnierzy, jak ja mówię, Mateusz Hałambiec i Krzysiek Latowski, nie doznała żadnego urazu. W tej chwili jest tak, że raz, że tam jest duża, większa rywalizacja, dwa, jest tych meczów 20, a trzy, dzisiaj w piłce najwięcej biegają środkowi pomocnicy i tam na pewno będą gdzieś, nawet jakby zdrowie wszystkim dopisze, to jakieś wahania formy i chcieliśmy ten środek zabezpieczyć. Także to było dla nas najważniejsze, plus środek obrony, gdzie przyszedł Łukasz Bogusławski. Chcieliśmy się zabezpieczyć na każdą pozycję i to się udało zrealizować. Tutaj chciałem władzom klubu też za to podziękować, bo myśleliśmy, że będzie skromniejszy nasz narobek, jeśli chodzi o pozyskanych zawodników, a udało się naprawdę młodych, fajnych, ambitnych ludzi ściągnąć i z odpowiednią jakością piłkarską.
Ja mam jeszcze pytanie dotyczące kwestii finansowych. Co na dziś można powiedzieć, jeśli chodzi o rozmowy prowadzone klubu z KGHM?
Może odpowiem w ten sposób. Odbyło się spotkanie z panem prezesem. Na tym spotkaniu, czy w tym spotkaniu wziął udział pan prezes, pan dyrektor Bystrzyński jako przedstawiciela KGHM-u, a jako przedstawiciel miasta, właściciela spółki pan prezydent Jan Zubowski i moja skromna osoba.
Myślę, że argumenty, które przedstawialiśmy i pan prezydent, i ja jako przedstawiciel spółki, trafiły do pana prezesa. Złożył jasną i czytelną deklarację i chęć współpracy i wsparcia grup młodzieżowych. My w tym celu pojechaliśmy. My nie szukamy, czy szukamy dodatkowych pieniędzy dla pierwszego zespołu, ale przede wszystkim uważamy, że młodzież z Głogowa powinna takie wsparcie KGHM-u mieć. Ta deklaracja padła także, jeśli chodzi o finanse, natomiast nie jestem upoważniony do tego, żeby udzielić Państwu informacji, o jakich kwotach mówimy, natomiast jestem upoważniony do tego, żeby przekazać informację, że w połowie sierpnia odbędzie się spotkanie władz KGHM-u z przedstawicielami miasta Głogów, miasta Lubin i miasta Legnica. I chodzi generalnie o wypracowanie strategii rozwoju grup młodzieżowych w tych trzech ośrodkach piłkarskich, czyli Głogów, Lubin, Legnica. I pan prezes złożył tu jasną deklarację wspierania takiej inicjatywy właśnie rozwoju tych akademii piłki nożnej w tych trzech miastach. Mam nadzieję, że na deklaracjach i na obietnicach się nie skończy, a u schyłku wakacji, wchodząc w nowy rok szkolny, będziemy mogli poinformować, że KGHM stał się sponsorem grup młodzieżowych Chrobrego Głogów. Nigdy naszym celem nie była walka z KGHM. Upominanie się o pieniądze, czy to z Fundacji Polskiej Miedzi, czy z KGHM-u, są odpowiedzią na wszystkie zapytania rodziców. Często hutnicy, górnicy pracujący czy mający swoje dzieci w Chrobrym Głogów zadawali pytanie, jakie wsparcie mamy z KGHM-u. No tego wsparcia przez ostatnie kilkanaście lat, jeśli chodzi o najpierw MZKS Chrobry Głogów Stowarzyszenie, a teraz spółkę Chrobry Głogów S.A. nie mieliśmy, więc jesteśmy optymistami po tym spotkaniu u pana prezesa Wirta. Jesteśmy optymistami, jeśli chodzi o wspieranie tych naszych grup młodzieżowych. Jesteśmy też optymistami, jeśli chodzi o rozwój tych grup młodzieżowych. W bieżącym roku szkolnym powstaną dwie kolejne klasy usportowione piłki nożnej, czyli ten realny wkład i klubu, i miasta w rozwój młodzieży jest. Na dzień dzisiejszy, przypomnę Państwu, to jest 16 grup młodzieżowych trenujących w Chrobrym. To są dwie grupy seniorów, to jest drużyna oldboyów piłki ręcznej i piłki nożnej, to jest sekcja cheerleaderek, czyli Chrobry Głogów S.A. realizuje swoją strategię Chrobry Głogów 2030, to obiecaliśmy, że krok po kroku tą strategię będziemy realizowali. Czy do tej strategii włączy się KGHM? Dzisiaj piłeczka jest po stronie KGHM-u, natomiast z tego spotkania wynika, że są zainteresowani wsparciem rozwoju piłki nożnej w Głogowie.
To dopytam teraz, a jeśli chodzi o pierwszy zespół, pierwszą drużynę, czy są prowadzone rozmowy z firmami na przykład w tym momencie?
Tak, ja myślę, że jeśli Państwo śledzicie naszą stronę, to niemal nie ma tygodnia, żeby nie pojawił się albo jakiś mecenas sportu, albo jakiś właśnie drobny sponsor. Także jesteśmy na etapie aneksowania umów sponsorskich z naszymi obecnymi sponsorami i niemal wszyscy z nich deklarują większe wsparcie. Tutaj chylę czoła także przed decyzją Rady Miejskiej. Ona była co prawda połowiczna, tak, ale też to wsparcie otrzymaliśmy, więc za to wsparcie dziękuję. I chylę czoła też przed prezydentem Zubowskim, który wyraźnie też i jasno powiedział, że wesprze Chrobrego Głogów, jeśli chodzi o stypendia sportowe. Więc cała nasza procedura pozyskiwania zawodników, negocjowania, podpisywania kontraktów nie miałaby sensu, gdyby nie te decyzje. Bez tych decyzji byśmy byli tutaj związani, nie moglibyśmy tych zobowiązań podejmować. Mając na uwadze te deklaracje radnych w części prezydenta, a także w części naszych sponsorów, te decyzje podjęliśmy i myślę, że ta kadra nie tylko liczebnie jest mocniejsza, ale jeśli można mówić o merytoryce gry w piłkę, to myślę, że dzisiaj mamy o wiele mocniejszy zespół i mam nadzieję, że ten cel, czyli miejsce w pierwszej dwunastce, zostanie osiągnięty.
Czyli jak dobrze zrozumiałem, to jest, jeżeli Rada Miejska, znaczy skoro Rada Miejska nie przekazała tych środków na stypendia, prezydent zrobił to z innej puli.
To pytanie proszę skierować do prezydenta.
Ale do klubu Mhm.
Ja mówię o deklaracjach. My, jeśli Państwo nie wiecie, to nie funkcjonuje tak, że klub dostaje pieniądze na swoje konto i decyduje o stypendiach. My wnioskujemy do prezydenta o stypendia i to są stypendia prezydenta i prezydent przyznaje te stypendia. Także my co miesiąc generalnie wysyłamy listę zawodników i kwoty, jakie chcemy, żeby zawodnikom zostały przekazane. Natomiast stypendia są wypłacane przez ratusz. Także to pytanie proszę kierować do prezydenta Jana Zubowskiego.
Jeszcze do kapitana można? Mateusz przysypia tam z tyłu.
Drugi mikrofon, tak.
Co prawda już opaskę kapitańską miałeś w Chrobrym Głogów, ona trochę wraca do ciebie, ale jest większa odpowiedzialność bycie kapitanem w pierwszej lidze?
Ja myślę, że w każdej lidze to gdzieś jest to odpowiedzialność jest duża. Ja myślę też, że każdy zawodnik, każdy z nas powinien tą odpowiedzialność brać i odpowiadać za siebie na boisku i poza nim. Także czeka nas wszystkich duże wyzwanie. Mam nadzieję, że zaistniejemy w tej pierwszej lidze i pokażemy się z dobrej strony.
W szatni trzeba tupnąć nogą, czy raczej koledzy się słuchają, jak masz tam coś do przekazania?
Są różne momenty, lepsze i gorsze i w każdej sytuacji trzeba potrafić się odnaleźć i kiedy trzeba tupnąć, to trzeba tupnąć, kiedy trzeba gdzieś tam pomóc, no to pomagamy i także no mówię, no różne są sytuacje.
Ja tylko dopowiem, Chrobry Głogów, i to powtarzamy jak mantrę, tak? Tworzy jedną wielką rodzinę. I jak w każdej rodzinie są często i nawet sprzeczki, tak bym to określił. Natomiast różni nas to, myślę, od innych klubów piłkarskich, że tutaj każdy zawodnik może liczyć na wsparcie, nawet we swoich sprawach osobistych, na wsparcie trenera, sztabu. Jeśli mojej skromnej osoby, czy też innych pracowników spółki też, no to fajnie. Co do Mateusza, ja myślę, że przede wszystkim ta decyzja trenera, która jest bardzo decyzją demokratyczną, bo ja przypomnę, często w klubach piłkarskich jest tak, że to trener decyduje o tym, kto jest kapitan. Po pierwsze, jakby dała tą opaskę kapitana Mateuszowi, ale myślę, że to wcale nie oznacza, że została opaska Łukaszowi zabrana. Dzisiaj zawodnicy są na tyle dojrzali, na tyle profesjonalni, że wiedzą, że od każdego z nich zależy wynik spotkania. Także ja myślę, że Chrobry Głogów, czy pod wodzą Łukasza Szczepaniaka, czy Mateusza Hałamca, będzie szedł w dobrym kierunku i mam nadzieję, że tego jestem pewny, że taką deklarację publicznie, którą złożyliśmy rok temu, że Chrobry w każdym meczu będzie walczył o punkty, żadnego meczu nie prześpi i nie odpuści, to jesteśmy w stanie zadeklarować. Natomiast sport jest sportem, piłka jest piłką i nie zawsze jest tak, że lepszy wygra. I my pewnie gorycz porażki niejednokrotnie przeżyjemy. Natomiast deklarujemy, że Chrobry w każdym meczu będzie walczył o komplet punktów.
Ja myślę, że chyba wystarczy. Zapraszam na murawę za parę minut na pamiątkowe zdjęcie.